Dobry wieczór Państwu. Nie działa? Działa, dobrze. No przede wszystkim słowa uznania dla, dla chłopców za, za walkę i yy, za wygrane spotkanie. Yy, chociaż uważam, że eliminując pewne, pewne rzeczy drobne, ta wygrana z naszej strony mogła być trochę wyższa. Yy, po, po pierwszej przerwie, po pierwszej przerwie, yy, gdzie Polpharma zdobyła dziewięć trójek, gdyby uczulałem już przed meczem na to, że, że to jest zespół, który jak da się, jak da się te rzuty, mm, pozwoli się na, na rzuty po Polpharmie, to może się roz, rozkręcić i, i będzie ciężko wygrać. W drugiej połowie udało się to zminimalizować, bo drużyna Polpharmy trafiła tylko trzy rzuty. Także myślę, że, że, że tutaj był klucz, klucz do sukcesu. Myślę, że też zimna krew w końcówce, dobra obrona. Pomimo tego, że Jesse w ważnych momentach dwóch osobistych nie trafił, to jednak, to jednak no, potrafiliśmy grać jeszcze mądrze i, i, i przechylić szalę zwycięstwa na naszą korzyść. Dziękuję.
Teraz zdobywca dwudziestu ośmiu punktów, Jesse Sapp. What about your opinion about the game?
Um, in my opinion, I think that uh, we all played pretty hard. I think both teams played hard. It, it, as you can see, it was a good game. It, it went down to, to the stretch, and um, I think it was a good collective, like as far as the team goes, I think we did it together collectively. I think that performer is way better than the record shows.
That's it.
Any other questions? <laughs>
No, there are no questions, only opinion.
Oh, just, um, that's basically everything. You know, um, it was a hard-fought game, hard-fought game down to the end, and I'm just happy that my team came out on top.
Okay. Zapraszam Państwa do zadawania pytań.
Panie trenerze, Wojciech Post, P L K kropka P L. E, Kotwica ostatnio miała te problemy właśnie w, czwa-, w czwartej kwarcie e, i właściwie przez nie wy-, przegrywała te ostatnie trzy spotkania, można tak powiedzieć. E, dzisiaj tego nie było. Dzisiaj, dzisiaj Kotwica grała do końca. Co pan powiedział swoim zawodnikom, żeby właśnie, żeby to się zmieniło?
To znaczy przede wszystkim przede wszystkim powiedziałem to, żeby, żeby, żeby grali mądrze, żeby nie, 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 nie wpadali w panikę i próbowali głową mur przebić w sytuacji takiej, że gdzieś tam mecz jest na, na styku, czy trzy, czy pięć minut przed końcem spotkania i no, przez cały czas pracowaliśmy nad tym i jak gdyby uczulałem, uspokajałem, biorąc czasy, przypominałem o tych rzeczach po to właśnie, żeby, żeby, żeby zachować tą zimną krew, co dzisiaj zaprocentowało.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie ma. Dziękujemy gościom.
Dziękuję.
Po prostu jedną rzecz powiem, bo jak tak zespół przegrywa, oczywiście cała wina jest trenera. Ja się zgadzam tym, wezmę na siebie wszystko, bo jestem trenerem takim, jakim jestem. Nie mogłem pozwolić sobie, że niektórzy, niektóre osoby, które nie powinny być, mówię coś o treneru, jakim jest, ale zgadzam się, że wszystko jest, jak taka sytuacja jest wina trenera. Bo trener wybrał ten zespół. Oczywiście nie chcę się prawdzić, prawdać teraz, bo <coughs> po prostu taka jest, taka jest sytuacja, jaka jest. Najważniejsze to, bo trener wybrał, wybrał, wybrał ten zespół. Nie chcę mówić, o jakich możliwości ten, ten zespół zbudowany jest. Też nie chcę mówić o tym, jak niektórzy zawodnicy nie, nie potrafią rzucić pod samym koszem, penetracja albo coś innego. Ale, ale to są takie rzeczy z boku, które nie, teraz nie chcę, nie chcę gadać. Tyle, gratula-, gratulacje zespołu Kotwicy na wygranym meczu.
Dziękuję bardzo. Brian, what about the game?
Um, I think if you look at the statistics, I think you automatically see Jesse Sapp has twenty-eight points, eight assists, eight rebounds. We just had no answer for him. Uh, he got a lot of easy points in transition. We didn't help. Um, you know, down the stretch, we just, I think we, we were too content to shoot from three. Uh, see, we only had eight free throws, and this is uh, because we weren't aggressive, we weren't going to the basket, shooting too much. But overall, I think really we just had no answer for uh, Jesse Sapp.